Dobrze. No to został nam punkt piąty i szósty. Podjęcie uchwały w sprawie odwołania skarbnika miasta Ostródy i powołania.
Szanowni Państwo, większość z Państwa zna sprawę. Sprawa jest to rzeczywiście mało sympatyczna i przyjemna. Tak jak macie Państwo w uzasadnieniu, utraciłem zaufanie, nie widzę dalszej możliwości współpracy. Powiedzieliśmy sobie już dużo z takich hasłowo spraw, no to pewne tam czarę goryczy przelały sprawy związane z nieprawidłowościami, z kasą zapomogowo-pożyczkową. Również wiele nieporozumień wynikało jednak ze sprawami przyjęcia kwoty brutto. Tam, tu pani skarbnik mówi, że to jest tam, jako ją tam zwał, tak zwał, ale od tej kwoty, od, ta kwota netto, ale od tej kwoty netto trzy tysiące czterysta odprowadzono sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy podatku V A T, tak?
Kwota netto. Od kwoty trzy miliony pięćset, bo tyle wpłynęło, sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy.
pięćset, tak, tak. Tak, odprowadzono, odprowadzono i po prostu to nie zbilansowano, po prostu to zostało, że tak powiem, w budżecie ujęte jako wydano, a zostało, zostało po prostu, yy, będzie taki brak.
Nie wpłynęło, ona została prawidłowo podliczona. W momencie sprzedaży.
No pani tutaj wytłumaczyła, że rzeczywiście całościowo się to traktuje.
W momencie sprzedaży zrobiło to bardzo dobrze.
No po części się można zgodzić, ale lepiej, że jakby te pieniądze można było odzyskać, no to jest dodatkowy dochód, do, dochód, a zresztą przy planowaniu wydatków, no to przecież trzeba byłoby uwzględnić tą kwotę sześćset sześćdziesiąt.
V A T nie jest wydatkiem, burmistrzu. V A T nie jest wydatkiem.
Proszę pani, jeśli byśmy nie wy...
V A T nie jest wydatkiem.
Niech pani mnie naprawdę, bardzo proszę, żebyśmy zachowali jakiś poziom i wiem, o czym mówię, wiem, o czym mówię, bo jestem świadom pełni władzy umysłowej i bardzo proszę, i jeśli byśmy go nie odprowadzili, to w kasie by zostało, zostałyby pieniądze, czy nie?
No i to właśnie ten poziom wczoraj wyszedł. V A T nie jest wydatkiem. V A T nie jest wydatkiem. Dochód jest podawany w kwotach netto, szacunek jest w kwotach netto. Ja to sprawdziłam. I tu nie ma pan racji.
Czyli tak jak pani mówi?
Tak.
Wzięte było, prognoz, prognoza do budżetu, było operat szacunkowy, jest w kwotach netto.
Prognoza jest szacunek w kwotach netto. Prawidłowo przyjęła.
Tak.
I taki został przyjęty. Zarzut w stosunku jest do mnie taki, że okazało się, że w lutym tego roku wpłynęły decyzje od wojewody,
Bardzo wiedzy.
Tak, prawda.
prawda? Na trzy i pół miliona, od którego trzeba było odprowadzić V A T.
Tak jest. Tak.
W tym momencie nie miałam wiedzy, że będą decyzje w niższej kwocie, nie to, co było szacunkowo, wynikało z operatów szacunkowych trzy tysiące czterysta plus V A T,
trzy czterysta.
Tak.
Zgadza się?
Tak, zgadza się.
Zgadza się. No.
I odprowadzono z tej kwoty trzy tysiące czterysta, która była po stronie, no trzy i pół, dobrze, to tam, czy
Nie, trzy i pół.
Czyli podwyższyła się wartość tej sprzedaży o sto tysięcy.
tam. Tak. I, i odprowadzono V A T-u
Tak. Wartością brutto okazała się wartość trzy i pół miliona.
pół miliona.
No i prawidłowo przyjęła trzy i pół miliona i dopiero mogła odprowadzić V A T.
I brutto, no miliona i wartością brutto, brutto, tak, sześćset sześćdziesiąt sześć,
I V A T nie jest wydatkiem, panie burmistrzu, jeszcze raz proszę to zaprotokołować i z trzema wykrzyknikami, ja już to wczoraj mówiłam. Kwota pomniejszona o V A T, V A T nie jest wydatkiem, w dochodach podaje się kwoty netto.
Takie sytuacje się zdarzały, bo nawet w zeszłym roku, w dwa tysiące dwunastym, dwukrotnie, dwukrotnie z dochodów ze sprzedaży majątku był korygowany plan, bo pierwotnie opiewał on na cztery miliony sześćset trzynaście tysięcy.
Proszę zapisać, Mirosława Bilińska, jeszcze raz się pod tym podpisuję. No tak, bo wczoraj to mówiliśmy, mieliśmy.
W trzecim kwartale został zmniejszony do dwóch milionów trzysta tysięcy, a w czwartym kwartale do miliona pięćset czterdzieści osiem
Mam inną kolegę. Idę do sądu.
tak.
tysięcy dziewięćset dwadzieścia siedem siedemnaście groszy. Czyli w trakcie roku musiał być zmniejszony o trzy miliony sześćdziesiąt cztery tysiące siedemdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt trzy grosze. I to było zrobione.
To jest to.
Również zmniejszenie takie występowało w dwa tysiące jedenastym roku o milion trzysta czterdzieści cztery tysiące zmniejszono i w dwa tysiące
No ale czego to dowodzi, panie skarbniku?
Właśnie, dlaczego, właśnie to, to jest
ósmym roku. To, że takie
Czego
dobrze.
sytuacje mimo
dowodzi, że planowano
Ja,
planowania,
źle budżet, dmuchano, dmuchano dochody sztucznie i taka, taką takiej intencji pan burmistrz nie miał, żeby dmuchać dochody sztucznie, tak?
nie, nie, tak, tak, oczywiście. Ja, ja od razu od...
Żeby potem zabrakło sześćset tysięcy wydatków.
ale ja planowałam
Pani
A kto
na
Przewodnicząca,
dmucha teraz Wilczów?
podstawie
jeśli pani, jeśli pani
Kto nadmuchał teraz
dokumentów.
pozwoli, to ja odczytam notatkę pani skarbnik.
Wilczyk i Szybko?
Pani radna,
Pan również.
Bardzo proszę.
pani radna, ja, ja odczytam notatkę pani skarbnik i z tego wynika, że jednak tych pieniędzy, jak, jak one były, jak pani mówi, że nie byłyby ujęte w tym budżecie, to byśmy o tyle w budżecie mieli
Poczytam.
Nie mogły być ujęte, bo była to prognoza, szacunek panu tłumaczył.
więcej pieniędzy. Wobec, ale, ale proszę słuchać, do budżetu z tytułu odszkodowania wpłynęło trzy i pół, trzy i pół miliona, następnie w kwocie sześćset sześćdziesiąt sześć został tysięcy został odprowadzony podatek od towarów i usług.
Mój Boże. Tak. Szacunek jest kwota netto.
Wobec powyższego kwotą do zbilansowania jest kwota pięćset czterdzieści trzy, ponieważ odjęto coś tam, dodano i tego.
Tak.
Teraz dalej, kwoty. I teraz, czyli kwota faktyczna do zbilansowania jest kwota czterysta siedem. I teraz propozycja zbilansowania.
Mhm.
W wydatkach bieżących dokonać zmiany w dziale tym i tym sto pięćdziesiąt w związku z przeliczeniem odsetek do końca roku.
Tak.
No, ale jeśli by ten, odzyska się ten V A T, jeśli się odzyska V A T, no to o tyle będziemy mieli więcej czysto fizycznie pieniędzy. Na język prosty, czytelny i łatwy do zrozumienia.
No to
No.
Ale czy pan nie rozumie, jeżeli
teraz
I teraz dalej.
ja mówię, że w artykule pięćdziesiąt dwa jest to prognoza, ja nie jestem wróżką,
jeśli by była to kwota trzy miliony złotych, tak?
No, no to dobrze, to dobrze, ale trzeba powiedzieć, powiedzieć.
bo jeżeli miałam na, pracowałam na operatach szacunkowych, no to y, czego to dowodzi?
Tak. Dlatego burmistrzowi, człowiekowi, który zawiaduje całym budżetem, trzeba powiedzieć o tym, że takie oto zagrożenia będą, trzeba szukać i nam się to wszystko nie zbilansuje.
On nie żartuje teraz.
Na tym, na, na tym to polega.
Widzi pan, że tak na...
A skąd pan teraz znajdzie kwotę rekompensaty milion dziewięćset dla żeglugi, powie mi pan?
Mamy.
Skąd pan znajdzie tą rekompensatę milion dziewięćset, nazwaną pseudorekompensatą?
Jesteśmy winni, się należy i trzeba będzie zapłacić, zapłacić spółce, tak.
Co, co pan jest winien? To porozmawiamy na ten temat, bo widzę, że jest pan przygotowany super.
Zgodnie, zgodnie z...
Jeżeli by była to kwota trzy miliony, panie burmistrzu, na logikę, zmniejszona, to by źle pan powiedział, że z drugiej strony było zaprognozowane, tak? Bo to była kwota netto.
Ale to, co, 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 co było, a nie jest, to tam po prostu...
No co, co pan lata? Panu z drugiej strony mówić, to pan jak prorok, wszystko wie lepiej. No to,
Teraz dalej, szanowni państwo, no takie tam drobniejsze rzeczy.
no to nie jest zarzut. Niech pan wie, że prognozę podaje geodezja, podała w kwotach netto i to też nie zrobiła tego źle.
Podpisanie porozumienia z zarządem powiatu nie do końca przygotowane, nie było uwzględnione w przedsięwzięciach.
Fajnie, że wyszło więcej.
Sprawy z podatkiem od, od nieruchomości w naszych jednostkach, na przykład w MOPS-ie, bo tutaj akurat w Ostródzkim Centrum Sportu są sprawy mocno tam, co wyjaśnialiśmy, ale decyzja wyszła z Wydziału Finansowego.
Dobra, no dopuścimy spokój. Żyj pan słucha.
Nie było żadnej decyzji, bo my nie jesteśmy władni, ponieważ to jest jednostka organizacyjna, która nie, która nie dostaje decyzji.
Nie dostaje, tak, tak, zgadza się, nie dostaje się, ale, ale pismo, ale pismo, ale no jak, no jest zapytanie, no pani skarbnik, no.
Także decyzji nie było. Pytać zawsze można, ponieważ Ostródzkie Centrum również zawiaduje tak naprawdę, podpisało
Nawet to zostało, wyjaśnione.
Tak.
umowę.
Wiecie co, ja myślę, że każdy ma tu już swoje zdanie.
Nie, dobrze, ja tylko powiedziałem o tych sprawach.
Ta, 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 to
O tych
Nie, ale nie, ale
się
jednostkach, no to przecież
chwileczkę, ale...
to, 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 to nie...
jednostki przygotowują.
Do, dobrze.
To jest poniżej wszelkich
Ale panie przewodniczący, każdy słyszy.
Dobrze, dlatego ja tylko
Ale nie był pan Jan,
No dajcie
mówię.
nie był Jan, nie był Andrzej, nie była Ela.
spokój, no bo się poobrażają ludzie bez potrzeby.
Ela była. Tak.
Ale to nie jest obrażanie, bo to jest bronienie jednej racji do jednej bramki.
Szanowni Państwo, postanawia wezwać wyżej wymienione Centrum Sportu do przedłożenia burmistrzowi miasta Ostródy w terminie siedem dni od doręczenia niższego pisma deklaracji w sprawie podatku od nieruchomości za dwa osiem dwanaście oraz za dwa trzynaście. No to, to dlaczego teraz pytamy o lata zaległe, a nie pytaliśmy wcześniej, no. I skoro to jest niepotrzebne.
To teraz ja panu odpowiem, to czemu pan podpisał zarządzenie, które zwalniało te jednostki, poprzednicy pana, do tego, że nie składają tak i nie płacą podatku?
No bo mi Wydział Finansowy przygotował, no.
Ale proszę pana, pan był przewodniczącym rady, to przecież pan również odpowiada za pracę samorządu w tym mieście, czy nie?
Panie burmistrzu, ja pracuję od trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwunastego roku i tych spraw ja nie prowadziłam.
No ale odpowiadamy każdy za, za coś, no, no to, no to, moż, to można, ale mo, nie, razem.
Czyli wszystko można Kapicowej przypisać też. Nawet pana rekompensatę dla żeglugi, którą pan wypakował i już Polska Agencja Prasowa rozdmuchała, to też można przypisać pani Kapicowej. Co jeszcze możemy przypisać? Przypiszmy tej kobiecie.
Pani radna, naprawdę, pani, pani, pani właśnie i, i, i to jest,
Pan po prostu zachowuje się w tej chwili i na jedno, i na drugie pytanie. Na każde pytanie pan odpowiada błądząc. Może pan jest niedoinformowany. Niech pan raz zacznie również nas słuchać. Naprawdę, przy szacunkach nie ma żadnego błędu, panie burmistrzu. No nie złośliwie.
Nie ma żadnego błędu.
Są, można o wszystkich burmistrzach o zagrożeniach informować, nie? Z wykonaniem budżetu, o zagrożeniach pewnych. Można czy nie można?
Ma pan wykonanie budżetu, że ma milion dziewięćset pan mniejszy wpływ z P I T u? Bo ja na dzień dzisiejszy z Ministerstwa Finansów wiem. Wie pan o tym?
Ale zaprognozowaliśmy w dochodach, teraz wiem, tak, ale,
Wie pan to? Musiała zaprognozować na podstawie Ministerstwa Finansów. I co pan teraz zrobi w tej sytuacji?
ale, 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 nie, ale mo, można, to będziemy szukać.
No niech szuka pan tą kwotę. Milion dziewięćset dla żeglugi, jak pan mówi, tak super.
No dlatego, dlatego chcę,
Realizacja tego dochodu akurat na półrocze jest siedemdziesiąt jeden przecinek dziewięćdziesiąt dwa procent.
No, proszę.
tak.
O czym miałam sygnalizować w tym momencie? Jeżeli będą zagrożenia rzeczywiście realne, takie rzeczy się robi pod koniec trzeciego, czwartego kwartału, kiedy rzeczywiście do budżetu spływa
Niech pan poczeka.
Ojejku.
więcej pieniędzy, bo o tym wiemy, że pierwsze półrocze zawsze jest gorsze od drugiego.
Oczywiście. Jest ciężko, jest subwencje, wszystko spływa, no. Tylko tyle, żeby sobie to wytłumaczyć.
Mniejsze zawsze były.
Jest pan wprowadzany w błąd, wielokrotnie jest pan wprowadzany w błąd, powtarzam to
Yy, dobrze.
Także nie wiem, kto napompował aż tak tą
panu.
Yy,
informację o zagrożeniu.
I to niezłośliwie. Jest pan po prostu wprowadzany w błąd, panie burmistrzu.
Bo zagrożenie to my mamy akurat z szacunków Ministerstwa Finansów, pana Rostkowskiego.
także ja.
To, co dostaliśmy szacunkowe, jeśli chodzi o P I T. To jest zagrożenie, o którym mówiłam, wielokrotnie mówiłam, rozmawiałam z panem Kierozalskim.
Tak, ale pani, pani skarbnik, no, no ale pani to prowadziła, można było, było zbudżetować tego, wprowadzić i przewidzieć dochód w postaci podatku od nieruchomości areny, można było wprowadzić. No, no.
Ale jak może pan wprowadzić to?
A wpłynęła panu chociaż złotówka, którą by chciał pan wydać? No raczej nie.
A, a, a co? A mieliśmy w ogóle nie działać nic w tym kierunku?
Nie, mieliśmy działać, ale dopiero
Ale czy nie działacie?
A, ale, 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 ale dobrze, a kto zaczął i kto pilnuje tego wszystkiego?
wydawać pieniądze, które wpłyną do budżetu.
Oczywiście burmistrz, tak? Bo, bo jakby burmistrza tego nie było, to na pewno nikt by nie rozpoczął żadnej procedury. No.
No chyba pan przesadził.
Nie, nie, nie przesadziłem, właśnie jestem...
Nie, no poprzednicy, pan Nosewicz, nikt nic nie działał, tylko pan.
Ale, ale pani, pani radna, ale pani bardzo to chwaliła, no pani radna, pani jest za tym, żebyśmy odzyskiwali podatki z lat.
Ale co nie zostało złożone do Demut Alfa zapytanie służby? To co ma iść mierzyć metry, pani skarbnik?
Ja, ale nie ja, ja w krok po kroczku to robię.
To jest podanie metry.
I...
Przecież ja pisałam do pana pisma i pan napisał wszystko, love story, wszystko jest okej. Pan takie pismo mi odpisał, ja jutro na sesję przyniosę. Pan to podpisał osobiście, proszę pana. Przecież to są wierutne kłamstwa w tej chwili robione przez tą kobietę.
Tym bardziej, że w projekcie było napisane, że projektujemy na podstawie przewidywanego wykonania za dwa tysiące dwunasty rok.
I pana po prostu, i pana pomówienia, bo pan w tej chwili pomawia.
Dobrze.
I doskonale pan o tym wiedział, bo to
Przecież ja się zwracałam z Demut Alfa.
Dobrze, pani radna, a, a powiem, powiem tak, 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 całkiem, tak całkiem delikatnie, no naprawdę, no pani, pa, ale, ale pani się już wypowiedziała na ten temat, no bardzo proszę.
Interpelacją, interpelację wnosiłam do pana, no. Interpelację wnosiłam. Ale to, proszę pana,
Była pani na, no już na komisji
Ale panie
ale czy,
wczoraj.
burmistrzu, no nie ma zarzutów w tej chwili żadnych, yy, które mówią, że pani skarbnik coś źle zrobiła.
przepraszam, czy na, zdefraudowała pieniądze, tak.
Bo jakby zdefraudowała pieniądze, by okradła kasę, by sobie wzięła na wczasy, to dla mnie to są sprawy naruszenia dyscypliny finansów. A to, co pan mówi w tej chwili, to są żadne powody.
nawet urlopu nie miała.
Żadne.
No, no to je, jeden, je, jeden powód, kasa zapomogowo-pożyczkowa.
To podaj jeden główny, pan powie, że się panu nie podoba. Kasa
No.
A
Pożyczkowa jest pracowników i już mamy na to dokumenty zebrane od pani Gergoli, niech pan się nie
No,
A co pan ma do kasy?
ośmiesza z tym.
To jest pracowników kasa.
To pan Gergolowo jedzie teraz linczuje za to, że pana
obsług... Panie burmistrzu, panie burmistrzu, kasę zapomogowo-pożyczkową burmistrz zapewnia obsługę.
przyznała panu asystentowi pożyczkę też wiemy.
Burmistrz zapewnia
To
Ale to
obsługę, no.
wszystko jutro poruszę, bo już teraz to mnie zaczyna
ludzie wybierają spośród siebie
Janku,
denerwować.
przewodniczącego i skarbnika, a nie burmistrz.
To są brudy po prostu, yy, które dotyczą pana osoby.
A jeśli chodzi o kasę zapomogowo-pożyczkową, rzeczywiście zostało wypłacone za obsługę dwa tysiące sześćset złotych po opisaniu tego dokumentu przez osobę merytoryczną.
Tylko i wyłącznie. Tak, no dobrze, nie było.
Gdyby nie było, gdyby nie było tego opisu, nie zostałoby to opłacone. Doskonale pan o tym wie.
niedoskonale wiem, tylko po prostu te, te merytoryczny pracownik, który...
A ja myślę, że parę miał pan przykładów, które nie zostały opłacone, ponieważ nie było o tego opisu.
Yy, nie,
I
ale tu chodziło o ustawę o zamówieniach publicznych, że nie, nie podlega po, po, pod tą ustawę. No. Zapyta, i proszę przeczytać, że o, o co to chodzi. No.
Jak dzieci głodzą, to to wchodzi pod ustawę i stawają do konkursu ludzie.
Ta, tak opisuje pani, pani Ewa Legucka.
Pani Ewa Legucka opisuje: obsługa kasowa P K Z P, rok dwa tysiące dwunasty, artykuł cztery punkt ósmy ustawy Prawo zamówień
Nie, jest tak.
Zamówień publicznych, tak.
publicznych, podpisała się pod względem merytorycznym.
No ale a, a gdzie umowa? Umowa co mówiła? Że na jakiej podstawie my zapłacili?
Umowy wszystkie do dwa tysiące dwunastego roku znajdowały się i znajdują u pracowników merytorycznych. Pan y, też mi zarzucił, że półtora miesiąca nie mógł pan ode mnie y, uzyskać umowy z tego tylko powodu, że ja nie byłam w posiadaniu tej umowy. Także trudno zarzucać mi,
Półtora, półtora miesiąca pani przynosiła, prosiłem przez półtora miesiąca pani przynosiła i w lipcu została ta umowa przyniesiona dopiero. No, na tym to polega.
Mogę prosić pytanie?
nie byłam w posiadaniu i nie będę wróżką.
Ale to na jakiej podstawie pani dwa tysiące sześćset wypłaciła?
Ja mam do pani pytanie.
Na podstawie opisu pracownika merytorycznego.
Ja mam do pani pytanie, pani skarbnik. Kontrola merytoryczna. Z Wikipedii, bo to pan mówi, że często się nią posługuje i piszecie ładnie na forach. Polega na sprawdzeniu, czy dowód księgowy dokumentuje faktyczny przebieg i zakres dokonanej operacji gospodarczej. Na przykład dostawa towarów w określonej ilości w określonym czasie, wykonanie usług w określonym zakresie, określonym czasie oraz określonej jakości oraz zasadność przeprowadzenia tej operacji. Czy była opisana przez osobę merytoryczną?
Tak.
To nie ma tematu. To proszę podać za pomówienia pana burmistrza tam, gdzie trzeba, bo to mówię, to już po prostu się robi żenujące. To jest jeżdżenie po jednej osobie i stosowanie mobbingu.
Ale, ale przecież pani przyszła do mnie z prośbą, żebym, że tak powiem, zdyscyplinował panią, panią skarbnik, bo w zakresie takim, że doku, do, dokucza pewnym osobom, no.
W jakim zakresie? W jakim zakresie? Niech pan nie kłamie. Niech pan nie kłamie. Niech pan nie kłamie. Pan po prostu w tej chwili się mija z celem. Ja też do pana szłam z reklamówkami, jak pan zatrudniał osoby w geodezji i się tym pan chwalił. To jest żenujące.
Pani radna, pani radna, pani radna, pani, pa, pani, pani
To też jest pomówienie, że moi pracownicy Starczą.
Okazał się, że
No już każdy ma swoje zdanie, to
Straszne, no.
Bo kasa jest kasą pani Gergoli, której nie ma, bo jest chora.
się robi naprawdę nieładnie.
I jeszcze dalej wyciągajcie sprawę. To, że pani Gergola była skarbnikiem, a prowadziła tą kasę, to jest, to nie jest zarzut dla tej pani, tak? Bo merytorycznie dalej opisywała wcześniej pani Legucka, tak?
Nie, to jest moja wina, ja zawsze.
Bo o to chodzi, więc to nie jest zarzut. I niech pan się wycofa z tego zarzutu.
Te, w, tej, w tej umowie, w tej umowie jest, było napisane, że kasy zapomogowe, zresztą w ustawie kasy zapomogowo-pożyczkowe nie mogą, nie, nie mogą, nie mogą prowadzić osoby, które są w zarządzie.
Ale to nie pana dochód budżetu, no ludzie.
A kto, a, ale kto, ale kto to kontroluje?
Pra- prowadziła?
Jaki wydział?
Prowadziła?
No chyba nie
No przepraszam, ale
Wydział Finansowy.
finansowy, Matko Boska.
to pani skarbnik prowadziła, nie pani skarbnik.
Kasa zapomogowo-pożyczkowa jest spośród wszystkich
Człon
To jest zarzut do pana.
pracowników, których pan podał.
członkowie są.
Dobrze, pani wystawiła dwa tysiące sześćset złotych, które...
Kontrolowała, jak przyznana była dla pana asystenta pożyczka po tygodniu, gdzie powinien pół roku należeć do kasy zapomogowo-pożyczkowej pani wiceburmistrz.
Nie ja wystawiłam, tylko wystawiono, gdzie opisał pracownik merytoryczny i zostało zapłacone.
No to pierwsze pan słyszy, a my już słyszymy, bo ja już się porozumiałam z panią Gergolą. Czy to publicznie mam to powiedzieć? Wszystko na ten temat. Zastanówcie się panowie, w którą stronę. Nie no, ja nic do pana Grzegorza nie mam, ale mówię, no to jeżeli się teraz nokautuje kobietę, która walczy z życiem i się mówi, niech pani odda pieniądze, to powiem panu, no z wielką przyjemnością, wczoraj pan mówił, że z panią Gergolą by pan tyle pracował.
Słuchajcie Państwo, to już naprawdę się zrobiło niegrzecznie. Tak, to jest niegrzeczne.
Ona powiedziała, że już z panem by nawet nie chciała w ogóle mieć nic do czynienia.
Leży w szpitalu, tak?
Po tym, co usłyszała, w szpitalu leży. Nie chciałaby mieć do czynienia, jeżeli pan obwinia ją, że ta kasa zapomogowo-pożyczkowa, ja nie wiem, były rozchody prowadzone na lewo czy cokolwiek, bo to są poważne zastrzeżenia do tamtych osób, nie do osoby pani Kapicy.
Która nie ma z tym nic wspólnego.
No bo ona nie była w zarządzie tego P Z P N-u czy P Z P, tej kasy zapomogowo P K Z P, gdzie należy trzystu członków, bo nie wiedziałam, że aż tyle osób jest skupionych.
P K Z.
To nie jest zarzut akurat.
Taki zarzut można zrobić do każdej księgowej tych jednostek, które należą. Zgadza się?
Do tej, tak. Bo
Czy
Nie, nie.
poprzez nich idzie
ja jestem jedyną
A, ale,
redystrybucja.
przestępczy...
ale, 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 ale powiem, ale powiem, ale, ale nie, no, no to ja nawet nie, ja nie używam takiego słowa.
Wy, wygląda na to, że jestem taką przestępczynią, że dożywocie. Nie, to jest wręcz tak, jak przestępstwo potraktowane.
Nie, ale to są takie zarzuty.
Ale
Bo ja mówię tak jakbym, nie wiem, choćbym tu serce wyłożyła, to i tak dla pana to nic nie znaczy.
Ja myślę, że chyba skończymy tę dyskusję, bo w ogóle to jest przykre, że do takiej sytuacji doszło, że Państwo jakoś nie potrafiliście się dogadać.
tak. Moje uzasadnienie było właściwe, że utrata zaufania i niemożliwość współpracy.
No, szkoda.
Trzeba było na tym zakończyć i tak chciałem. No to popełniłem błąd, racja, trzeba było...
No tak, to, to, to chyba, że Państwo widzicie dalszą współpracę, no,
Tak, tak.
No
taka jaka jest.
Trzeba było, tak, tak.
No, jak, jak sobie wyobrażacie dalej pracę tych Państwa razem w urzędzie?
szkoda, że do tego musiało dojść i przykro, naprawdę przykro.
Napisanie budżetu, przedłożenie tego budżetu.
Ale kto pisze ten budżet? Pan burmistrz? No, nie, nie, nie obwiniaj.
Pan, pan burmistrz, żeby podpisać Państwu przedłożenie, musi ufać osobie, która układa ten budżet. To jest chyba proste, tak?
Dobrze, a Szostkowi ufa? Oddaję pytanie.
Słucham?
Szostkowi ufa?
Od tego jest Rada Nadzorcza, niech wszystko dyscyplinuje.
No tak, niech pan nie odbija piłeczki. Rada Nadzorcza ustawiona przez pana burmistrza.
No nie odbijam piłeczkę, bo przez pana burmistrza i odpowiada przed panem, przed właścicielem.
No.
Rada Nadzorcza odpowiada, odpowiada, od, Odpowiada przed realizuje.
No właśnie wiemy, jaki to jest właścicielski My wiemy, jaka jest
Także przykro bardzo, że do
W ten sposób
właścicielski.
tego doszło, do tej rozmowy i nie powinno tego być.
realizuje. Tego jest rada nadzorcza.
Także ten, jak mówię, no każdy ma już swoją opinię wyrobioną, tak jak pan burmistrz powiedział.
Tak jest.
Opinia jest jedna, że nie trzeba palić konia, który leży już na ziemi, bo tylko się tak dokonuje tego wszystkiego, tak?
Także skończymy.
Bo gdyby była inna sytuacja, zobaczylibyśmy, co by robił pan zacny, jeden i drugi. I wszystko na ten temat, koledzy.
Teraz jeszcze poprosimy, tak, pana ministra o głos, tak, w sprawie tej konferencji.